Ach, witam wszystkich bardzo serdecznie. Prawie że tego święta nie zauważyłem, powiem wam szczerze. Dopiero ja obudziłem się, zorientowałem się, że to dzisiaj mamy święto Sześciu Króli, jak to kiedyś pewien polityk powiedział. Nie, mamy święto Trzech Króli. Święto niedawno ustanowione, chociaż istniejące od wieków. I tak przechodzi właśnie spokojnie, ponieważ jeszcze to nie jest święto typowo rodzinne, więc starsi bracia z episkopatu pozwolili je spędzać normalnie. Tak to ujmijmy. Podsumowują ludzie rok 2020, youtuberzy podsumowują. Bardzo dobre programy polecam niektórych mojej konkurencji. I tam są sytuacje, ile kto ukradł, ile kto... <laughs> kto ile, jak się dorobił na różnych maseczkach, na różnych tam kompresorach z Chin i tak dalej. No naprawdę to był szczęśliwy rok dla wielu, wielu ludzi pod kątem finansowym. No i dziwny rok dla ludzi przedsiębiorczych. No ale ludzie przedsiębiorczy śpią. Tak uważam, bo niewiele widziałem akcji ludzi przedsiębiorczych, którzy zaangażowania się w politykę. No ale mają to, ja myślę tak, może miałem o czym innym powiedzieć. Teraz mi to przyszło do głowy, więc mówię. Ludzie przedsiębiorczy, ludzie posiadający działalność gospodarczą muszą sobie zdawać sprawę, że jeżeli chcą utrzymać swój status na jakimś poziomie, muszą niestety, ale zaangażować się w politykę. Jeżeli będą udawać, że to ich nie interesuje, to jak kiedyś powiedziałem, oni się mogą polityką nie interesować, ale politycy ich pieniędzmi zawsze. I teraz tak, to było taki odjazd. Wracamy do świąt. Słuchajcie, czym był dla mnie rok 2020? Dla mnie rok 2020 to był rok przełomowy, ponieważ to był rok upadku wiary w Jezusa Chrystusa. Dla mnie cały czas Boga. Cały czas i mam nadzieję do końca będzie to Bóg. Natomiast starsi bracia z episkopatu w 2020 roku przez cały rok praktycznie pracowali nad tym, żeby udowodnić, iż wiara w Jezusa Chrystusa, episkopat polski, mówię tutaj konkretnie, jest wiarą w tak zwanego świętego Mikołaja. Po prostu możesz się do niego modlić, ale on ci i tak nic nie da. Jeżeli tego ludzie ci nie dadzą, to nie licz na Jezusa Chrystusa. Tak nas przekonują przez cały 20 rok. Ktoś mówił, na wielu, <clears throat> wielu komentatorów mówi, że jeżeli wiara katolicka w Polsce upadnie, to upadnie również Polska. Coś w tym jest, ale Na końcu może omówię to. Teraz przejdźmy do całego roku. Słuchajcie, doszło do wielu profanacji. Ja to mówiłem na początku roku, jeszcze zanim Episkopat Polski zastąpił wiarę w Jezusa Chrystusa w jakiegoś koronawirusa, już tak się wyrażę. Uznano, że to jest większy Bóg od wszystkich bogów na ziemi razem wziętych. Tak oni uważają, że w ogóle jest wielu bogów. Jak posłuchamy Episkopatu Polski łącznie z tym radiem i z telewizją, no to się okazuje, że na świecie mamy wielu bogów. Jezus Chrystus jest tylko jednym z nich, a tak to do końca to nawet ja słyszałem sam na własne uszy w radiu, jak jakiś tam pan doktor, ja mówiłem to w jednym z filmów, oświadczył, że Jezus Chrystus nie do końca był Bogiem. To był wykładowca uczelni, bodajże tam w tym jednym z miast, nie będę już wymieniał, <clears throat> pobożnych miast, tak to ujmę. Słuchajcie, profanacja była, ja na przykład jestem wychowany w kulcie Najświętszej Marii Panny. I kiedy na wiosnę były te profanacje, ja nagrałem film i byłem zszokowany biernością. Biernością episkopatu, biernością kleru. Mało tego, nie, tam tu już nie wchodziła w grę bierność, ale wręcz jak gdyby takie przyzwolenie, po prostu jeżeli chodzili, ja nagrałem film wtedy, że kiedy chodzili po ulicach z obrazem Najświętszej Marii Panny i tam ją oblepiali pewnymi <clears throat> akcesoriami z sex shopów i episkopat uznał, że to jest taki meeting, zabawa, wszystko gra, a dla mnie było to bluźnierstwem. To było jedno, ale może po kolei będę się skupiał. Ktoś powie, no ale co można było zrobić? Otóż po prostu ja mówiłem w filmach, że należało, ja liczyłem, że po tej profanacji, w takim Gdańsku na przykład, bo chyba w Gdańsku zaczęły się pierwsze te profanacje, że <clears throat> biskupi skierują nie tyle apel, ale wręcz nakaz do proboszczów danych parafii. Jeżeli na twojej ulicy odbywały się taka profanacja, to należało spokojnie ogłosić w czasie niedzielnej mszy świętej, że po prostu wszystkich świadków o zgłaszanie się do kancelarii, tam zatrudnię, <clears throat> nie wiem, ministrantów, może z studentów, może kościelnego, może organisty, nieważne. Będziemy spisywać i będziemy składać wnioski do prokuratury. Do prokuratury, nie tam do policji. Prokuratura sobie poradzi. Prześle to wszystko do policji. Policjantów jest tylu, że spokojnie mogą to robić, nawet by w formie nawet ćwiczeń to mieli, ale to już taka tylko i wyłącznie dygresja. Tak należało zrobić. Nie zrobiono nic. Ale to nie to, że nic nie zrobiono, bo nie. Po prostu episkopat polski nic nie uczynił w tym kierunku.
No i szło dalej. Później ta akcja właśnie, kiedy... I tutaj później mamy ten słynny luty, gdzie dla mnie to było żałośnie śmieszne, kiedy episkopat polski ogłosił, że grypa wymyślona w Ameryce, <laughs> opracowana w Chinach, zwykła grypa. To nawet nie wiem, czy oni nawet mówią, że oni nawet nad tym specjalnie nie pracowali. Po prostu uznali, że pewien szczep grypy, który jest, przeminąłby i on już dawno przeminął, zmutował, uznamy go za super sprawę i zorganizujemy wielką pandemię. I też liczyłem, że episkopat po prostu stanie w oporze do tego. Później te ograniczenia w kościołach, ja liczyłem, że pójdzie z episkopatu jakieś hasło, że w żadnym wypadku. Po przekroczeniu bramy kościoła nie ma prawa wstępu żaden urzędnik rządowy, państwowy czy cokolwiek, o ile się nie dzieje tam przestępstwo. A tu proszę bardzo, 5, 10, tam 15 osób, to już był pokaz, jak gdyby braku wiary, to znaczy braku wiary, nie, to był pokaz raczej tego, że episkopat w ogóle nie wierzy w Jezusa Chrystusa. Ja nagrałem parę lat temu film, że mamy sytuację taką w Polsce, że biskup, część, w tej chwili to uważam, że nawet 80 lub 90% biskupów w ogóle nie wierzy w Jezusa Chrystusa i cały czas to podtrzymuje. Pokazali tym. Pokazali tym, że nie wierzą, do dziś nie wierzą. I tak doszło właśnie do upadku. Nie wierzą w Jezusa Chrystusa, pokazują to cały czas. Wierzących też praktycznie nie mamy w kościołach, no bo jeżeli ktoś się maskuje przed ołtarzem, i ja nagrałem wiele filmów na ten temat, i robi sobie ze świątyni Halloween, to znaczy, że <laughs> nie jest tam żadnym wierzącym. On tylko może na papierze być wierzącym, ale tak na dobrą sprawę nie jest. Kolejna sprawa, chyba najważniejsza. Obrona świątyń. Pamiętajmy te wściekłe, jak oni nazywali je macice, wściekłe baby, wściekłe to, to, tamto. No i tu polegli. Polegli. To tacy goście, których nawet czasami niektórych uważałem na YouTubie, bo słuchałem ich tam powiedzi, bardzo oczytanych, bardzo wykształconych, nie wiem, może nawet z tytułami doktorów czy profesorów, w kwestii właśnie <clears throat> doktryn religijnych Ewangelii i naszej wiary jeszcze chyba rzymskokatolickiej, aczkolwiek ja już to rzymsko, to praktycznie traktuję w wielkim cudzysłowie. Słuchajcie, rozpoczęły się akcje pod kościołami, oni tam wbiegały do poszczególnych świątyń, no i zaczęła się akcja. I też przyglądałem się temu, omawiałem to w swoich filmach. Mówię, no co zrobią? Co zrobią? No jest okazja obronić. Obronić nie tylko wiarę, ale i obronić kościoły, nawet te świątynie. A co zrobili? Co zrobili episkopat polski? Co zrobili poszczególni księża? I co zrobili ci mądrale z YouTube'a? No nie, nic nie zrobili. Nie tylko, że nie bronili, ale zaczęli robić bardachy. Zaczęli wzywać ludzi do jakiejś obrony świątyń, budynków. Tu, zbierajcie się, manifestujcie, ustawiajcie jakieś blokady.
I wtedy wiedziałem, że to też jest przeciwko wierze katolickiej, przeciwko wierze Jezusa Chrystusa. Można, część to uważam, że to są tak zwani pożyteczni idioci, a część to zrobiła celowo. I to mówię tutaj teraz do tych wszystkich przepraszam, znowu teraz mamy święta, nie będę wulgaryzmów używał, do tych <clears throat> matołków, już tak delikatnie to ujmę z YouTube'a. Nie mówię o redaktorach, tylko o ich gościach, takich wiecie, oczytanych. No i teraz pytanie brzmi, no ale to co mieliśmy zrobić? To co nie mieliśmy zrobić? Mieli profanować nasze świątynie? Oni nie profanują. Oni już sprofanowali nie tylko te świątynie, oni sprofanowali tym na początku roku. Wtedy trzeba było działać. Kiedy profanacja była kultu Najświętszej Marii Panny, kiedy profanacja była kultu Jezusa Chrystusa. Potrzebna była wtedy interwencja prawna, w zgodzie z prawem. A tutaj w kościołach ktoś powie, no ale co, no to tak pozwoliłbyś, jest na przykład odprawia się msza święta, wbiegają do kościołów i co, a tu byś tak sobie siedział? No dokładnie. Co należało zrobić? Otóż słuchajcie, wbiegają sobie te kobitki przed ołtarz, biegają, tańczą, cudują. Co należy zrobić? Otóż należało bronić kościoła katolickiego, czyli ludzi, czyli naszego ogółu, nie tych świątyń. Ktoś powie, ołtarz, tam jest wszystko, zgadza się. I co należałoby zrobić? Taki proboszcz powinien spokojnie. Spokojnie, bo przepraszam Państwa, przecież mam mikrofon, ma głośniki. One tam krzyczą, może nawet weszły ze swoimi głośnikami, okej. Co powinien zrobić? Proszę Państwa, ja informuję organy ścigania policję, ponieważ zakłócony jest nasz obrządek. A co powinniśmy my zrobić w ławkach? Ktoś powie, no powinieneś podbiec, blokować. Nic bardziej mylnego, nic bardziej głupiego, nic bardziej idiotycznego. Nie, ja na przykład, gdybym ja był w kościele, tylko że teraz tak, katolików w kościołach praktycznie nie ma, bo nas wyrzucono. Nas wyrzucono. My nie pozwolilibyśmy sobie, żeby przed ołtarzem stać zamaskowani jak jacyś zbójcy. Przecież to jest, całe Pismo Święte mówi, kto się maskuje, to zbójcy się maskują, a nie zwykli <laughs> uczciwi ludzie, tak się ujmę troszeczkę, wiecie, przymrużeniem oka. Czyli tam katolików nie było. Wracam do tematu już, bo się rozwodziłem, słuchajcie. Na przykład, no dobra, jestem w tym kościele, wpadają te dziewuchy, panie, bałagan robią. Wychodzę przed kościół, przyklękam, wychodzę przed kościół, biorę swój telefon. Przecież wszyscy mamy telefony w kieszeniach, ludzie. Ja wyłączam telefon, tak, ja zdarzam, ale teraz już nie, chociaż teraz nie chodzę, ale już miałem taki nawyk, że od paru lat, że telefon wyłączałem. Miałem telefon z sobą, czasami zostawiałem w samochodzie, specjalnie, żeby go nawet mi nie ciążył w kieszeni.
Ale wyłączam i dzwonię na policję. Zwyczajnie dzwonię na policję. Jeżeli linia będzie zapchana, nie przejmuj się tym. Bo może ktoś przed tobą już zadzwoni, może ksiądz zadzwoni. Dzwoni, proszę przyjechać i tutaj sprawę wyjaśnić. Proszę wylegitymować, ukarać stosownie. Nawet może by powiedział, odszkodowanie nam zapłacić, bo przecież parafianie wygospodarowali swój czas, który został im zabrany. Pamiętajcie, że myśmy wygospodarowali czas za Boga, a one nam przerwały nasz obrzęd, a może jesteśmy umówieni, może gdzieś tam na jakieś spotkanie, to są nasze prywatne sprawy. Niech zapłacą mandat i jeszcze odszkodowanie. Żadnych burd, żadnych szarpań, żadnych blokad. Nikt tak nie zrobił. Nawet ci na YouTubie cwaniaczki, <laughs> znowu używam słów niewłaściwych, nawet sobie z tego sprawy nie zdają. Ktoś powie, no ale policja to tamto. Zobaczcie. Ja już mówiłem to w filmie. W tamtym roku była jedna demonstracja antyrządowa, 24 października. Przeciwko 300 youtuberom wystawiono 10 tysięcy policjantów. Ktoś powie, policji nie ma. Policji mamy nadmiar. To powiem wam teraz w związku z tym, że znam się na tym, ponieważ jak wiecie, resort jest dla mnie, nie stanowi dla mnie żadnych tajemnic, to powiem wam, że policjantów jest o 60, a może nawet 70% za dużo. <laughs> Ale nie, to nie jest złe. Mają pracę, niech będą, ja nawet nie mam żalu. Dobrze jest, bo to wiecie, każda pensja, obrót gospodarczy i tak dalej. Policjantów są setki tysięcy. Przyjeżdżam, druga rzecz, a już taka techniczna może teraz wrzucę. No ale co by zrobili? No słuchajcie, kościół, to jest taki, mówimy o budynku. To jest taki budynek tak łatwo do opanowania, że lepszego nie brak. Tam masz jedno główne wejście, no później ewentualnie ta zakrystia. Staje dwóch przy zakrystii, tutaj wchodzi. To nie trzeba było tam jakiejś potężnej ilości ludzi. Przyjeżdża 5, 7, 10 policjantów, po kolei wychodzą, legitymują, towarzystwo wyciągają. I krótki temat, żadnych szarpań, żadnych, no że jeżeli by, no to kucie i tak dalej, ale wyprowadzamy, stosujemy nic poza prawem. Wszystko w zgodzie z obowiązującym prawem. Propozycja mandatu, odmowa, sąd, wszystko. A następnie msza się toczy dalej i powtarzam. Taki proboszcz na końcu mszy mówi, proszę państwa, proszę parafian, proszę wiernych, wszystkich, którzy chcą zeznawać w tej sprawie, a byliście świadkami tego zdarzenia, zapraszam do mojej kancelarii o podanie swoich danych osobowych. Będziecie zgłoszeni policji jako świadkowie tego zdarzenia. Niektórzy będą mieli jeszcze, bo wiecie, komórki zapomniałem jeszcze, można jeszcze mieć swoje materiały, nagrywać i tak dalej. Bo one przerwały obrzęd liturgiczny, religijny. A tymczasem co słyszycie na YouTubie? Już tak na koniec powiem. Od idiotów i głąbów. No dobra, już użyłem tych słów. Że trzeba było przed kościołami organizować jakieś grupy kibicowskie, szarpać się, blokować się. Co to dało? To tylko wzmocniło je.
Bo to nie była, to te hasła, które skierowali właśnie na YouTubie goście tych kanałów, czy to nawet religijnych, no to tylko doprowadziły do tego, że umocniły właśnie tą drugą stronę, a w zasadzie to umocniły episkopat polski w tym, że dobrze jest, tam wiara, modlitwa, msza święta, kogo to obchodzi? Jeden wielki, żałosny żart powtarzany od 2000 lat. I przeciągnąłem, no nie wiem, czy tam mój telefon to jeszcze nagra. Słuchajcie, jakie rozwiązanie? Ja uważam osobiście już teraz w 2021 roku, w dzień Święta Trzech Króli, to się nazywa, dobra. Słuchajcie, ja uważam, że to, co ta struktura musi upaść, natomiast musi powstać coś takiego jak Polski Kościół Katolicki z naciskiem na polski. Bo wiara jest potrzebna nam Polakom i nie tylko. Całemu światu jest potrzebna wiara. To już dawno odkrył. Bez <clears throat> tego, jak to jest, polskojęzyczny przydomku, rzymskokatolicki, nie wiem, dobrze, dobra, nieważne, bo już się zakręciłem się. Polski Kościół Katolicki. Przeciągnąłem, także powiem wam jeszcze jedno, jeżeli to się uda tylko to nagrać. Słuchajcie, <clears throat> dlaczego? Historia. Tu się kłania historia. Był w Wielkiej Brytanii Henryk VI, VIII, wiecie, że nawet tego nie sprawdziłem. Jest masa filmów na jego temat, który właśnie odrzucił Rzym. Odrzucił rzymski Kościół katolicki, wprowadził anglikański, czyli i uznał się za głowę kościoła anglikańskiego. Jakie tego mamy skutki? Słuchajcie, ano mamy takie skutki jego decyzji, że Wielka Brytania, mały kraj wyspiarski, chociaż to był bandyta. Powiem wam, że ten król to był zwykłym <laughs> bandytą, no. Ale ta jego decyzja doprowadziła do tego, że ten mały kraj wyspiarski rządził połową świata. Rządził połową świata, po prostu pół świata na nich robiło. Cały kontynent amerykański, Ameryki Południowej można powiedzieć, północnej, przepraszam, północnej. Azja, wszystko. Mały kraj wyspiarski. Jest to pochodna jego decyzji. Czy dobra? Dla Wielkiej Brytanii w ówczesnym czasie, jako kraju, można powiedzieć, to była dobra decyzja, no bo ten kraj panował nad światem. A jego decyzja też jest spowodowała to, że cały świat mówi praktycznie, no ja nie mówię po angielsku, ale to ten język stał się uniwersalnym językiem narodowym. To właśnie wyjście, te odejście od Rzymu. To by było na tyle, słuchajcie. Także nie wiem, czy powstanie. Czy jeszcze taka osobista kwestia, no na przykład mnie jest potrzebny Kościół. Mnie by się przydał polski Kościół katolicki z wszystkimi obrzędami, takimi, jakimi ja znałem do tej pory. Żadne tam cuda, żadne tam jest taki ksiądz Michał i on tam się upiera przy pewnym zdarzeniu. Powiedziałem, jest w wielkim błędzie, bardzo wielkim błędzie, bo w kwestii liturgii, a co będzie, to będzie. No, ja się zdaję na opatrzność. To tyle bym powiedział. Trzymajcie się, moi drodzy, w tym nowym roku. I więcej optymizmu. Nie będziemy tutaj aż tak tego wszystkiego przeżywać. Nie patrzmy na ulicę spokojnie. Nie dajmy się przede wszystkim. Bądźmy cwani. Właśnie, słowo cwani, może to jest takie słowo knajackie, prostackie, ale nie, bądźmy cwani, musimy być cwani. Nie narażajmy się na żadne tam mandaty, na żadne sądy, nic. Nie ma sensu, bo pytam się dla kogo. Pytanie jest proste, dla kogo? Brońmy siebie i swoich rodzin. I tych, którzy chcą być bronieni. O, może tylko to. Dobra, trzymajcie się na razie, hej.